Jedyneczka. Damy blokadę do przodu. O kur... Uuu. Także witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na kanale. Dzisiaj mamy dziewiątego sierpnia, godzina pół do dwunastej i jedziemy zwozić belki z części areału. Wczoraj poprasowałem. Mamy do zwiezienia jak na razie około pięćdziesięciu balotów. No, pięćdziesiąt dwa albo jeden chyba, coś takiego, jeśli dobrze kojarzę. Zwozimy z żyta i z jarych zbóż. Pszenżyto na razie jeszcze nie oprasowane, bo nie jest do końca wymłócone. Ale to tam na spokojnie. Licznik się nie pomylił, no to tutaj jest hektar sześćdziesiąt, to mamy trzydzieści balotów. Zobaczymy. Wczoraj wymłócone, wieczorem, bardziej w nocy prasowałem. Belki dobite na sto trzydzieści barów, także powinny być ciężkawe. Trochę mam poładowane na tej nowej pompie, wprawy nabrałem, bo byłem u wujka ładować belki. Poniedziałek chyba. Także trochę już wprawy nabrałem. Bardzo fajna robota, wam powiem. Zbieranie słomy, fajnie się to robi. W kulki to tam jest bez żadnego wysiłku, bo w kostki no to nic przyjemnego w takie temperatury wozić. A tak jak tutaj nie jest źle. Wszystko pootwierane, tylna szyba otwarta, wiatraczek chodzi, także jest w miarę chłodno. Jest okej, mimo tego, że klimatyzacji nie ma, to, to jest dobrze. Ogólnie myślałem, że będę samemu woził ruskiem, ale się tak udało, że jesteśmy we dwoje, także no dużo szybciej, sprawniej i lżej dla Władzia, no i dla mnie w sumie też. Nie muszę wysiadać, przepinać, odpinać. Na pewno część będę musiał samemu wozić, Pszenżyta pewnie będę samemu woził. No i dobra, zestawik naładowany, jedziemy zrzucać. Pierwsza słoma w tym roku. Też nie, no pierwsza to była z jęczmienia. Pierwsza słoma z dużych żniw, o, może tak. Na równym to po dwie będziemy chyba zdejmować. Nie jest to nie wiadomo jak diabelnie ciężkie. Ta słoma, tam ze sto pięćdziesiąt kilo jedna belka, może dwieście. Tam czterysta kilogramów nawet, to tam nie jest problem dla Władka. A zawsze troszkę szybciej będzie, sprawniej to szło. Tutaj muszę niestety brać pojedynczo, bo z dwoma nie zwinę w stodole. Ale to i tak już mam przywiezione tutaj. O kurde. Dawno się tak nie wjeżdżało, to już się zapominało, jak tu się wjeżdżało. No. Trzeba się nauczyć od nowa wjeżdżać do tej stodoły. Kurde, nie złapałem w czubku. O właśnie. Źle, źle złapałem. Muszę w czubku ją złapać. Znaczy w czubku, przy samym dole. Trzeba czwartą nałożyć, to, to tak jest.
No i co? Pozdro dla niedowiarków. Raz, dwa, trzy, cztery w górę. Władimircem normalnie, bez żadnego problemu się układa. Pozdrawiam tych, co nie wierzyli. Mówili, że głupi jestem. Jak napisałem pod którymś postem, że cztery w górę układam. W tamtym roku. Nie wierzyli. No to proszę bardzo. sto dwadzieścia bez problemu, sto trzydzieści z lekkim problemem, ale też się włoży. Wiem, bo układałem. To trzeba mocno zwijać blisko. O, właśnie, właśnie. Właśnie tak. To jak Władimirec, to do takiej ciasnej stodołki nic lepszego nie trzeba. Najtańsze na świecie wspomaganie we Władku, czyli krótki wąs układu kierowniczego i częste smarowanie układu. I zobaczcie, jedną ręką normalnie, bez żadnego, znaczy no bez żadnego problemu to może przesada, ale no jakby idzie skręcać jedną ręką, tak? Wiadomo, w miejscu może być ciężko, ale jak się ciągnik trochę toczy, to, to nie ma tam większych trudności. Na manewrach jeżdżę sobie jedyneczką. Szkoda sprzęgła moim zdaniem na wyższy bieg, po co to i tak nie naszarżuję tutaj szybko, bo to trzeba, widzicie, delikatnie, powoli. Po co to piłować te sprzęgło? Tak to jedyneczką na spokojnie, pyk. Cyk, myk, puk, znowu źle złapałem tą belkę. Spróbujemy tam włożyć. Tu zaraz tregra jest, ciekawe czy to się uda. No, chyba się uda, dobra. Dobra, udało się. dwunastego sierpień, godzina ósma dwadzieścia. Zaczynamy, znaczy zaczynamy, kontynuujemy zwózkę słomy. Dzisiaj, jak widzicie, Władimircem. Jestem samemu. Ciekawe, czy on dwadzieścia belek szarpnie słomy. dwadzieścia balotów siana woził, tylko że to sto ósemek. Tutaj są belki słomy, sto dwadzieścia i dobite konkretnie. I lecimy. Mam założone widły na tył.
Także trochę może to sprawniej będzie szło. Zobaczymy. Stanęliśmy niby na takiej bardziej zwięzłej ziemi, ale widzę, że on już tutaj nawet na pusto rwał trochę. A musimy dać, znaczy mu się wałek kręci. Musimy dać na dolny zaczep. Mam widły, to na górny nie podczepię. Też no może na siłę by i podczepił. Zobaczymy. Mam tutaj w razie co belkę. Widły odczepię na górny i belką. Jakoś spróbujemy się jeszcze ratować. Zobaczymy. Niby się wbiło. Zawsze to trochę szybciej. Nie muszę po jednej wozić, bo dwóch na pole nie biorę. Niech o, wpadnę w taką dziurę od dzika i dziękuję. Raz, że nie wyjadę, nie ruszę, a dwa, żeby koła nie urwać, to jest tylko Władimirec, tak? Po równym to jeszcze tam dwie można dygać, ale na nierównym to tam nie ma co. A to są pola po Poznaniaku, to wiadomo, że tutaj nie jest równo jak na stole. Ja tylko jestem ciekaw, czy on ruszy. Z dolnego zaczepu może być problem. Od razu trzeba będzie z blokady ruszać. To jest pewne. W tym roku wyjątkowo późno. Wszystko żniwa się przeciągły, no to wiadomo, że i słomę później wozimy. Ogólnie szykuje się ciekawa akcja. Będzie trochę upalany sam, można powiedzieć, bo będzie maszyna dość, no nie wiem, może przesadzona, no to jest w sumie dobre słowo, przesadzona. Ale na razie nie będę zdradzał co i jak. Śledźcie kanał na bieżąco, to będziecie wiedzieć. Także wyczekujcie. A nie wiem, kiedy się te vlogi będą pojawiać, bo mam jeszcze vlog ze żniw nie wrzucony. No bo dopiero wczoraj żeśmy skończyli żniwa. Jest jeszcze vlog z prasowania, no ten jest trzeci w kolejce. Także no, trochę filmów będzie. Dobra, widzimy się, jak załaduję to ten zestaw. No dobra, moi drodzy, dwadzieścia belek załadowanych. Dobra. To mamy. Zaraz światła podczepimy.
I co, próbujemy? Jedyneczka. Damy blokadę. Do przodu. O kur... Uuuu. O, ledwo. Ja pierdzielę, nie pojadę chyba. Chyba stanę. Stanę. Gaz w podłodze jest. Ja pierdzielę. No jest trochę towaru, wam powiem. Kurde, gdzie tu jest ścieżka jakaś? O, rozpędził się. Ja pierdzielę. No jest konkret. Bez blokady nie ma opcji. Tu jeszcze pod górę trochę było. To już w ogóle. Ciekawe, czy ja tam przyjadę, bo tam jest pioch. Fakt, że z dolnego zaczepu trochę gorszy uciąg, ale już mu mocy brakowało. Także to nie jest tak, że on ten uciąg jakoś tak mocno stracił, to już mocy mało było, a z jedynki ruszałem. O, nadal grzebie. Kurde, nie wiem, czy ja pojadę. Na wprost jadę zaraz na mostek, pierdzielę. Nie mogę skręcać z tymi przyczepami, bo jak stanę, to już jest kaplica, amen. No i pytanie, stanie czy pojedzie? Dobra, poszedł. Już najgorszy piach minęliśmy. Dobra. No niby jest wszystko. Mamy cztery.
Ujdzie po krawężniku pewnie trochę, no. Ale też nie mogę zbytnio wyjeżdżać na drugi pas, bo ja nie wiem, czy ktoś mnie wyprzedza, czy nie. Ale udało się. Jeszcze jeden taki zestaw mnie czeka i potem yy, przyczepa jedna. Jak na razie dwanaście belek, bo zbierałem z jarych. Jadę doładować na pszenżyto. Zobaczymy, jak tu ruszy, bo tutaj to to jest piachuder. Ale mamy mniej belek.
No jest full zestawik. Tak to się prezentuje. Szkoda, że nikogo nie ma z zewnątrz, to by nagrał z zewnątrz, jak to wygląda. Umieszczę was znowu na tej przyczepie. Zobaczycie, posłuchacie dźwięku Władzia.